What you gonna do? What you gonna do? What you gonna do? What you gonna do? This is just for us now. This is just for us now.
Czekaj. Siema YouTube, witamy na naszym kanale, z tej strony Piotrek i
Janek.
tu będziemy troszkę Wam pokazywać, jak jeździmy naszymi skuterami, co nosimy ze sobą, jakim sprzętem dysponujemy, jak się ubieramy. Troszkę poopowiadamy o naszym życiu skuterowym. Jeżeli będzie Wam się podobało, to co musicie zrobić?
Subskrybować i dawać łapki w górę.
I komentować. Zapraszamy.
Eyes wide, tongue tied, midnight. You can say all that you want, but you and I were meant for this. You know, sometimes we hide behind this illusion that we're done. Oh, please see that you're wrong in this. I don't fall in love 'cause I'm here tonight. I don't wanna say it, but it just feels right. I took a pill just to pass the time. I wanna stay at the back of your mind. We've seen it all before, and don't get me wrong, but I'm done with these games. But I'll hold on to faith. You and I are stuck on this. I can't seem to let us go. It's not too late. Just don't lose your faith this time. Just don't lose your faith this time. I still feel like you lied about the way that you can't love. We should've never let this go. No, we were the catch on the summer nights. Kids in the street that got it right. Every time I felt to let go. Every time I felt to let go. We've seen it all before, and don't get me wrong, but I'm done with these games.
Now hold on to faith, 'cause you and I are stuck on this. I can't seem to let us go. It's not too late, just show little faith this time.
Gdzie jedziemy?
Teraz będziemy jechać w stronę długiej prostej i tam
No. Jedziemy lasem, czy jedziemy ulicą jakby?
no, będziemy tak przy lasku ulicą. Jakby.
Tam na tej długiej, długiej?
No.
Dobra. Kto prowadzi?
W tym.
Dobra.
Ja tam akurat nie lubię jeździć sam.
Dobra.
Go and let it breathe, but I'll be waiting here, you see. I don't know if everything will be alright. Sometimes you gotta let go, 'cause I gotta let you go.
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Tape my eyes open to force reality. Why can't you just let me eat my weight in glee? I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. Some days I feel skinnier than all the other days. Sometimes I can't tell if my body belongs to me. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
I wanna taste your content, hold your breath and feel the tension. Devils hide behind redemption. Honesty is a one-way gate to hell. I wanna taste consumption, breathe faster to waste oxygen. Hear the children sing aloud, it's music till the wick burns out. Just wanna be carefree lately, yeah. Just kicking up daisies, got one too many quarters in my pockets. Count 'em like the four-leaf clovers in my locket. Untied laces, yeah. Just tripping on daydreams, got dirty little lullabies playing on repeat. Might as well just ride around the nursery and count sheep.
No, znowu my.
<laughs> Dobra, parę słów na temat Jasia skutera. Dzisiaj się skupimy na jego. Jaś, co byś o nim powiedział? Oprócz tego, że jest szybki.
Czasem jeszcze taki szybki. Osiąga, maksymalnie osiąga 40 km na godzinę, a ma pojemność zbiornika tak około 3,5 litra.
I ile jesteś w stanie przejeździć na tym paliwie? Dzień pojeździsz?
No, żeń, może 2,5, może
A jak ze mną jedziesz do lasu, to ile?
no tak, to wtedy, no czasami to ja mam też zbiornika po 3 godzinach jazdy.
Czyli dosyć ekonomiczna, mało pali. A co tu jest za silnik, synek?
Właśnie tego nie, ekologiczne wiem.
<laughs> Tak, jest ekologiczny. 200 cm sześciennych, czterosłów Yamahy. Skuterek jest, nazywa się Snoscoot. Według Yamahy od 8 lat wzwyż, ale maksymalnie do 155 cm wzrostu, co według nas niekoniecznie działa, dlatego że nawet ja na tym jeździłem. Jaś sobie wybrał taki kolor, znaczy wybrał. W sumie to nie miał nic do pogadania.
Dostałem taki fajny niebieski kolor. To jest mój drugi skuter, miałem kiedyś podobny i on ma zapłon na kluczyk i na tą linkę.
Aha, a tamten nie miał?
A no nie miał i mi się bardzo łatwo gaz.
A.
I nie dało się go prawie odpalić.
No tamten był jakiś taki też był.
I się bardzo często psuł mi. A ten jak na razie, że raz mi się wyłączył w trakcie jazdy, ale to powód prosty.
A ten się nie psuje, nie?
Paliwo wyjechałem.
No jak wyjeździłeś całą wachę, to nie było co palić, no wiadomo.
No.
No. A z dodatkowych rzeczy co ma synek?
Podgrzewane ręce, dupkę?
Nie, nie. Tylko ręce mam podgrzewane.
Aha.
To głównie tyle.
A z bezpieczeństwa, jakbyś z niego spadł, to co się stanie?
No właśnie, mam jeszcze bezpiecznik taki i tutaj mam taki wszedł i mogę nawet zaprezentować.
Oj, czekaj. No, pokaż.
Gdybym spadł, to byś zgasł od razu.
Aha, no.
Tata ma tak samo, tylko że oczywiście nie przypina.
Ja mam przypięte tutaj.
Tak, ale nie do kombinezonu. Się powinien...
Czyli co, ogólnie jesteś zadowolony ze swojego skutera?
Tak, bardzo jestem zadowolony, tylko gdybym mógł się wtrącić, to bym jednak wolał, gdybym mógł wjeżdżać w głęboki śnieg, bardzo głęboki.
Tak, dlatego, że ten skuter ma dosyć małą, dosyć krótką taśmę.
No, więc nie mogę w głęboki śnieg wjeżdżać.
I tak jak teraz tutaj na przykład widać, dziób mu zbiera śnieg, jak wjeżdża. Więc głęboki śnieg jest średnim pomysłem. Ale na tory i jeżdżenie za mną,
Ale czasami daję radę. Zależy też, jaka jest głębokość śniegu, ale jak jedę za tatą, to nawet nie muszę się bać, że się zakopię, no chyba, że wjadę w głęboki śnieg.
no.
Akurat teraz dużo napadało, to naprawdę łatwo jest mi się zakopać. Tata nawet się może zakopać teraz.
No też mi się zdarza zakopać. Ale o moim skuterze pogadamy sobie kiedy indziej. No dobra, to co, synek, lecimy dalej? Gotowy?
Poczekaj, muszę włożyć kombinezon.
A ty chcesz jechać tędy prosto czy w prawo?
Brawo!
Dobra. Czyli po świeżym. No spoko.
Okej.
Don't mean shit to me. Maybe you should pull the alarm, so I don't take it way too far. Die before I'm 23. I'm sorry, Mom. I'm sorry, Mom. I'm sorry, Mom.
My siblings are perfect and I wish I were the same. Making bad decisions, it should be my middle name. I love playing with fire, it's my favorite. Watch it burn my whole house down, not feel a thing.
One look in the mirror, don't like what I find. I know that somewhere in there there's a good guy, but he runs away at midnight. I'm sorry that I stole your car and got those tattoos on my arms that don't mean shit to me. Maybe you should pull the alarm,
So I don't take it way too far. Die before I'm 23. I'm sorry, Mom. I'm sorry, Mom. I'm sorry, Mom.
Well, this is what happens when I'm out of my
Medicine, there's collateral damage, I gotta go. I'm sorry that I stole your car and got those tattoos on my arms that don't mean shit to me. Maybe you should pull the alarm so I don't take it way too far. Die before I'm 23. I'm sorry, Mom. I'm sorry, Mom. I'm sorry, Mom. I'm sorry, Mom. I'm sorry, Mom.
<gasps> Naprawdę?
No, ale luzik.
Proszę. No, ale... No, to znowu...
Czekaj, czekaj, sobie fryzurę muszę zrobić.
Tato.
Żartowałem, dawaj.
To znowu my, to już by było... To już najwyżej jest chyba koniec odcinka.
Chyba na pewno.
No, na pewno idziemy teraz to odpocząć.
I zjeść obiad.
No, to też. I jest szansa, że jutro będzie ten filmik wrzucony na YouTube, ale nic nie obiecujemy, bo jeszcze musimy...
Taki noworoczny?
No.
No dobra. Dzisiaj spróbujemy to coś tam skleić z tego.
I
Słuchajcie, jeżeli dotrwaliście do końca naszej małej, krótkiej przygody, to co zróbcie?
subskrybujcie kanał i włączcie powiadomienia się ten mały dzwoneczek i zostawcie łapkę w górę. Jeżeli...
A najlepsze jest to, że on lepiej się na tym zna ode mnie.
<laughs> No. No w sumie tato, przecież jestem młody.
No wiemy, wiemy. Także dzięki wielkie, że dotrwaliście do końca. Mamy nadzieję, że wam się podobało, że przeżyliście chociaż te parę minut z nami. Musicie wziąć pod uwagę, że to, co widzicie na filmie, troszkę inaczej jest w rzeczywistości, że jednak my inaczej odczuwamy te prędkości, wchodzenia w zakręty i przede wszystkim zimno. Ale o tym będziemy opowiadać następnym razem. Trzymajcie się, piona.